Balaam i jego powołanie. Historia Balaama rozpoczyna się intrygującą tajemnicą. Choć nie był Izraelitą, prorok ten był znany ze swojej duchowej mocy, do tego stopnia, że zyskał sławę wśród okolicznych narodów. W Księdze Liczb dwadzieścia dwa Balaam przedstawiony jest jako ktoś, kto potrafi skutecznie błogosławić lub przeklinać, co stanowi rzadki i niebezpieczny dar, szczególnie w niewłaściwych rękach. Mieszkał w Pite, blisko rzeki Eufrat, poza ziemią obiecaną, a jego sława sięgała daleko, aż do Balaaka, króla Moabu. W tym czasie lud Izraela, prowadzony przez Mojżesza, zmierzał przez pustynię w kierunku Kanaanu, a jego potężna obecność wywoływała strach wśród okolicznych narodów. Moabici pod wodzą Balaaka byli przerażeni siłą Izraela i wiedzieli, że nie mogą stawić mu czoła w otwartej bitwie. Jako ostatni ratunek Balaak decyduje się sięgnąć po plan duchowy. Jeśli uda mu się, by Balaam przeklął Izrael, może uda się osłabić ich na tyle, by ich pokonać. Balaak wysyła swoich posłańców do Balaama z jasnym przesłaniem i hojnymi nagrodami, prosząc go, aby udał się do Moabu i rzucił klątwę na lud Boży. Na wieść o wiadomości Balaam wykazuje akt ostrożności, postanawia skonsultować się z Bogiem, zanim podejmie jakąkolwiek decyzję, choć wydaje się wahać między posłuszeństwem a pokusą zysku i uznania. Podczas modlitwy Balaam otrzymuje bezpośrednią odpowiedź od Boga, który nakazuje mu, by nie szedł z posłańcami Balaaka, a przede wszystkim, by nie przeklinał Izraela, gdyż ten naród jest przez niego błogosławiony. To pierwsze spotkanie Balaama z wolą Bożą stanowi ważną lekcję o Bożej suwerenności. Mimo że Balaam jest prorokiem spoza kręgu Izraela, słyszy i rozpoznaje głos Boga. Odpowiedź negatywna na prośbę Balaaka nie była jednak wystarczająca, by całkowicie wygasić pragnienie Balaama. Odprawia posłańców, ale pragnienie honorów i bogactwa zaczyna budzić w jego sercu wątpliwości. Wiara Balaama i jego lojalność wobec Pana będą wystawione na próbę w miarę wzrastającej determinacji Balaaka, testując granice jego oporu wobec pokus władzy i wpływów. Po odmowie Balaama, by przekląć Izrael, Balaak nie ustaje w wysiłkach i wysyła drugą grupę, tym razem z książętami wyższego rangą oraz obietnicami jeszcze większych nagród. Ci posłańcy przynoszą kuszącą ofertę, zapewniając Balaama o honorach i bogactwach, jeśli spełni prośbę króla.
Mimo że Balaam otrzymał już wyraźne polecenie od Boga, by nie iść, waha się, a nacisk Balaaka zaczyna karmić chciwość w jego sercu, pozostawiając go rozdartego między wolą Bożą a atrakcyjnością nagród. Balaam, nadal zafascynowany ofertą, decyduje się jeszcze raz zapytać Boga, choć znał już odpowiedź. Bóg pozwala mu wtedy iść, ale pod jednym, surowym warunkiem. Balaam będzie mógł mówić tylko to, co Pan mu nakaże. To pozwolenie jest dowodem na to, że Bóg zna ludzkie serce i czasem pozwala iść naprzód, by ujawnić ukryte intencje. Bóg wiedział, że Balaam ulegał chciwości i pragnął wystawić na próbę jego posłuszeństwo. Spotkanie z aniołem i cud z oślicą. Podczas gdy Balaam z niecierpliwością podążał na spotkanie z Balaakiem, Bóg, znając głębokie intencje jego serca, decyduje się wysłać ostrzeżenie. Stawia na jego drodze anioła z mieczem, aby zablokować mu drogę. Jednak Balaam nie dostrzega obecności anioła. Co ciekawe, to jego oślica zauważa anielską postać, która blokuje drogę. W trzech próbach ochrony swojego pana zwierzę schodzi z trasy, lecz za każdym razem Balaam reaguje z gniewem, bijąc oślicę za rzekomą niesubordynację. Wtedy Bóg dokonuje zdumiewającego cudu, otwiera usta oślicy, by mogła przemówić, pytając Balaama, dlaczego ją maltretuje, podczas gdy w rzeczywistości ratuje mu życie. Zdziwienie i oszołomienie ogarniają Balaama, który nigdy nie spodziewał się, że zwykłe zwierzę może być użyte do przekazania Bożego przesłania. Słysząc słowa oślicy, staje bezbronny, a jego gniew ustępuje miejsca zdumieniu. W tym kluczowym momencie Bóg otwiera duchowe oczy Balaama, a on dostrzega anioła stojącego przed nim z mieczem. Anioł surowo go karci, mówiąc, że gdyby nie oślica, straciłby życie. To objawienie szokuje Balaama, który rozumie, że był duchowo ślepy, a jego wizję przyćmiła żądza bogactwa i obiecywane honory. Przybycie do Moabu i frustracja Balaaka. Gdy w końcu dociera do Moabu, Balaam zostaje przyjęty przez Balaaka, który z niecierpliwością oczekuje, że prorok przeklnie Izrael. Król ufa sławie Balaama jako kogoś, czyje słowa mają moc, by błogosławić lub przeklinać. Jednak Balaak jest zaskoczony, gdy Balaam oświadcza, że może mówić tylko to, co Bóg mu nakaże. To wstępne oświadczenie już frustruje króla, który liczy, że Balaam spełni prośbę, by przekląć naród wybrany. Balaak zabiera Balaama na strategiczne miejsca, skąd można zobaczyć obóz Izraela. W każdym z tych miejsc król oczekuje, że prorok rzuci klątwę. Jednak gdy Balaam otwiera usta, zamiast klątwy wychodzą słowa błogosławieństwa nad Izraelem.
Zaskoczony i oburzony Balaak zaczyna tracić cierpliwość, kwestionując proroka, co się dzieje, bo jego oczekiwania osłabienia Izraela nie są spełnione. Balaam jednak tłumaczy, że nie ma kontroli nad tym, co Bóg nakazuje mu mówić. Za każdym razem, gdy próbuje rzucić klątwę, Duch Boży wypełnia jego słowa i przepowiada dobrobyt oraz Bożą ochronę nad Izraelem. Dla Balaaka jest to niepojęty zwrot, a dla Balaama potężne przypomnienie, że jest jedynie posłańcem w rękach Boga. Trzy próby przeklęcia i proroctwa błogosławieństwa. Balaak, rozgniewany błogosławieństwami Balaama nad Izraelem, próbuje ostatniej strategii. Prowadzi proroka na dwa inne wysokie miejsca, wierząc, że może zmiana perspektywy umożliwi upragnioną klątwę. Każda kolejna próba jest poprzedzona ofiarami i rytuałami, by Balaam mógł rzucić klątwę nad Izraelem. Jednak za każdym razem, gdy Balaam podnosi głos, słowa, które wypowiada, to jeszcze większe błogosławieństwa nad narodem wybranym, co jeszcze bardziej irytuje Balaaka. Podczas drugiej próby Balaam oświadcza, że Bóg jest wierny Izraelowi i że nie jest człowiekiem, aby kłamać lub zmieniać zdanie. Prorokuje, że lud Izraela będzie się rozwijał, a żadne czary ani klątwy nie będą miały nad nimi władzy. Balaak, sfrustrowany, nakazuje mu powstrzymać się od dalszych błogosławieństw, skoro nie może rzucić klątwy. Historia Balaama oferuje nam głęboką refleksję nad walką między posłuszeństwem Bogu a egoistycznymi pragnieniami, które często zamieszkują w naszych sercach. Balaam miał dar proroctwa i przywilej słyszenia bezpośredniego głosu Boga, co jest rzadkim i potężnym doświadczeniem. Jednak jego chciwość na bogactwo i uznanie wprowadziła go na niebezpieczną ścieżkę, na której próbował balansować między posłuszeństwem wobec Boga a pragnieniem zadowolenia ludzi. Nawet po tym, jak zobaczył cudowną interwencję Boga przez własną oślicę, Balaam pozostał z niejednoznacznymi intencjami. Zgodził się mówić tylko to, co Bóg nakazał, ale nadal pragnął nagród oferowanych przez Balaka. Pokazuje to, jak zwodnicze może być ludzkie serce. Można robić coś, co wydaje się zgodne z wolą Boga, ale z ukrytymi i niewłaściwymi motywacjami. Dążenie Balaama do korzyści osobistych i zaszczytów jest ostrzeżeniem, że intencje, nawet jeśli są niewidoczne dla innych, są w pełni znane Bogu. Ostateczny los Balaama przypomina o powadze służenia Bogu z integralnością.
Jego próba manipulowania sytuacją poprzez zachęcanie do bałwochwalstwa w Izraelu ukazuje zdradę, którą grzech sprowadza na nasz charakter. Balaam pozwolił, by chciwość go pochłonęła do tego stopnia, że zdradził lud Boży. Jego historia ostrzega nas, że chociaż możemy być narzędziami w rękach Boga, to od nas zależy, czy będziemy postępować całym sercem, czy też pozwolimy, aby ambicja oddaliła nas od Niego. Jest to lekcja, że prawdziwe posłuszeństwo wymaga czystego serca i całkowitej rezygnacji z egoistycznych interesów.